Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Oto kolejny odcinek z, z Risena jedynki. Okej, ostatnio się zajęliśmy misją u tych właśnie, jak to powiedzieć, no u tych rolników, tak jakby. Wiem, że może będzie mnie słychać, może nie, nie wiem, zobaczę. Bo jakoś tak mi się wydaje. Czekajcie, ustawienie, dźwięk. Czekaj, głosy. O tak może być. O tak może być. Dobra, efekty. Efekty, efekty, efekty. O tak może być, dobra. Okej, dobra. Nadal głośno mi. Ale wiem, że ten głos będzie trochę... Trochę głośniejszy na pewno. Bo też się lepiej z mikrofonem się nagrywa, powiem wam. Okej, czekajcie, rozmawialiśmy z nim jeszcze? Chyba nie.
Watch your feet. There's grain growing here.
O.
Do you need any help here?
No thanks. I could have done with you a while ago, though. Thanks anyway.
Okej, to nie ma nic do roboty u niego. Okej, to trzeba chyba z tym porozmawiać jednak. O, właśnie.
Can you take me to Harbour Town?
I can't leave my post at the farm, I'm afraid, but Brother Teller will accompany you there if you wish.
Great. Thanks for the advice.
If you're wanting help, you must be willing to provide help in return.
Okej, to musimy pewnie już się wybrać do miasta pewnie. Pewnie tak, na pewno. No okej.
How do you get into Harbour Town?
The law of the Inquisitor says that no one is allowed to be outside of the town without permission. The main gate of the town is currently being guarded by warriors of the Order. You can't just stroll in.
You novices must know other ways to get inside the town.
Well, yes, there is a way, but it's not easy to reach. Harbour Town has a rear entrance up to the north. As far as I know, that is guarded only by the old town guards. You could try your luck persuading them to let you in.
Do you trade here on the farm?
Trade? With who? Other than Esteban's bandits, there's nobody out here.
What about me? Will you trade with me?
I don't have much to offer, but you're welcome to look.
Okay. What should I do for you?
Talk to my brothers here on the farm and make yourself useful. Once we no longer need your help, we'll happily escort you to Harbour Town.
Okej. Ale to już chyba pomogłem im. No.
About your... F
No.
the wolves in the nearby cave are dead.
It seems fate was kind to me, washing you to these shores. Take this as a reward.
Teller doesn't have anything for me to do. He finished his work a while ago.
Ah yes, Teller is our hardest worker. Two dozen of him and our problems would be over.
The grain harvest is finished.
Good. It's reassuring to know that if we must die, we will not die hungry. Here are a few coins. Alas, Thomas is our problem child. If he worked as hard as he moaned, he'd have completed the harvest long ago. Perhaps he should reconsider his desire to be a mage.
Chyba już nie mam nic do roboty tutaj pewnie. Ale się dowiemy może od niego, okej.
I think I've done everything there is to do on your farm.
Then be on your way, and my thanks go with you.
Chyba nie. No, elegancko.
Oh, and here. These items can go with you too, and may the holy flame light your way in these dark times. Oh, if you still want to go to Harbour Town, then go and see Brother Teller. He'll show you the way to the north.
Thanks.
Dobra, okej, wiem, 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 dobra. Czekajcie, bo handlujemy jeszcze z nim.
Let's trade.
Co ty masz ciekawego do sprzedania, drogi Tristianie? Tu jego są, tak? Okej. O, ale ja mam rzeczy już? O. Przydałoby się tak. Tak. Czekaj, dziewięćdziesiąt. Nie, czekajcie. Tej miksturki na razie nie... What the fuck, co ja zrobiłem?
Let's trade.
O to sobie wezmę tylko. Aha. Okej, ale gdzie jest złoto? Eee... A, wiem, dobra, wiem. Okej. Czekajcie, sprzedamy mu sobie to solidno gałąź jemu, to też. Serio, tylko tyle. No okej. No spoko. O, magię mam już coś. Silne leczenie magiczne. O, elegancko. Tu jakaś jest mała wyspa. Czekajcie, jak to... Kurde, wiecie co? Nie będę kupował nic. Nie. Idziemy sobie stąd. Idziemy już powoli do miasta. Haha. Fajnie. Dobra, porozmawiamy z nim.
Tristan says you should take me to the rear gate of Harbour Town.
All right. But it's a long, dangerous journey. This island is far from safe, you know. So be prepared.
No pewnie, że jestem gotów. A czego bym nie był gotowy?
I'm ready. Let's go to Harbour Town.
Stay behind me, all right?
Okej, dobra. Gdzie ty idziesz, nasz drogi Telurze? Okej, gdzie ty będziesz mnie prowadził? No okej, dobra, spoko. Tak sobie mówiłem właśnie tam przy yy, poprzednim filmiku z...
Follow me.
Cicho bądź. Yy, przy poprzednim...
The island is full of danger.
Zaraz powiem.
Even this lake down here.
Stay on the walkway and you sh- Let's move on.
Dobra. Właśnie ostatnio e, mówiłem przy e, odcinku z G T A San Andreas. Mówiłem, że będę renderował w, w tysiąc osiemdziesiąt p, jakoś oczywiście. Ale nie wiem, czy się opłaca w ogóle w tych e, sześćdziesięciu F P S-ach właśnie. Właśnie tak jeszcze myślę, myślę. Bardzo trudne, bardzo trudne to, to...
This is it. I suggest you... That will take... You don't want that?
Dobra, fajnie.
Don't go there, because they won't give you a ch-
Dobra.
Thanks. I think I get the point. Let's go on.
Or
Bardzo trudna jest właśnie ta... Bardzo trudne jest to właśnie, jak to powiedzieć. Ten wybór właśnie tego renderowania. Po pierwsze tak.
if you follow this path up, you'll end up at the monastery.
Nie.
But the sign will tell you that.
That's what signs are for.
<laughs> Nie.
Need me to guide?
Ja tam nie będę szedł.
Yes, go on.
Come on then.
Na pewno. Powiem tak, ja sam siebie nie słyszę w tych słuchawkach teraz, nie wiem.
This way, come on.
Jakoś tak teraz powiem dziwnie w tych słuchawkach mi. No ale się przyzwyczaję powoli. Okej, tak jak wspomniałem właśnie o tym renderowaniu właśnie. Może tylko starczy, będę renderował tylko w tysiąc osiemdziesiąt p bez tych sześćdziesięciu oczywiście.
You'll have to make your own way to the rear entrance of the town, but it isn't much farther. From here, keep heading south through the narrow corridor. Keep going until you reach a high cliff, then follow that. It'll take you straight to the town gate.
And I can just walk in?
One of the town guards will probably be outside the gate, but I'm sure you can find a way to convince the sentry to let you pass.
Convince them? How do I do that?
If you have enough gold on you, I'm sure that will help persuade him. That's how the old guards...
I see.
Now I need to get back.
Dobra. No tak, jak właśnie jest trudne do, do zrenderowania dla mnie. Jakbym miał o wiele, wiele lepszy komp. Jak na przykład taki niektórzy mają, że mają na przykład po szesnaście giga ramu, czterordzeniowe albo ośmiu. Nie wiem jak, nie wiem, bo ja mam tylko dwu. To jest właśnie za mało, powiem wam. No ale pamięć RAM nic nie pomoże przy renderowaniu na przykład w Sony Vegas właśnie. Właśnie bym renderował w tym programie. A ty dziadzie. Ale żebym wygrał, he, z tobą. Czekajcie, dobrze jedę w ogóle tak przede wszystkim? Czekajcie. Muszę czekać, gdzie jest w ogóle tak miasto? Tędy trzeba iść, okej, dobra. Właśnie jakbym miał lepszy komputer, bym może zrenderował w tym programie, ale na razie sobie odpuszczę to.
I będę na razie renderował właśnie w tej, w, w H D oczywiście tylko na razie. Tam muszę jeszcze coś tam wykombinować jeszcze z tym, zobaczę. Może będzie renderowane będzie w tysiąc osiemdziesiąt p jakość, ale trudno mi powiedzieć właśnie. No ale zobaczymy jeszcze. Jeszcze dużo czasu mam. Może coś... O oh fuck, o fuck shit. Może coś wymyślę jeszcze w e, wakacje może. Sobie kupię może jeszcze osiem... E, stój. Z cztery giga rama może. By było lepiej, lepiej. Oczywiście, żeby było lepiej. Pewnie. Czekajcie, gdzie jest w ogóle tak miasto przede wszystkim, bo nie wiem. Czekajcie, a tu, okej, dobra, mam. Okej. Zabierzmy grę sobie, tylko... A wezmę sobie, tak zrobię już. Nie będę już tam autozapisu brał. Okej, dobra. Czekaj, muszę jeszcze raz sobie zerknąć na... Czekajcie, autozapis. Szybki zapis F osiem, dobra, okej. Dobra. Fajnie. Jest tu coś jeszcze ciekawego? Do pozbierania, zanim pójdziemy do tego strażnika porozmawiać? Okej. A, to są te, dobra. Okej, o może coś tam jeszcze jest. A na razie tam do wakacji. Jak będą wakacje. Wiem, że tak mówiłem już wam w poprzednim odcinku z... No, z G T A San Andreas mówiłem właśnie tak, że będą... E, będą, będzie jaka, jakość właśnie tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesiąt F P S-ów. No ale nie będzie właśnie na razie. E, jak będą wakacje właśnie, będę miał więcej czasu. Oczywiście, że będę miał więcej czasu, może. Może będzie więcej czasu, nie wiem, zobaczę jeszcze. To będę właśnie renderował w, w takich właśnie jakości. Ale jeszcze zobaczymy. Muszę sobie ogarnąć jeszcze poradnik jakiś. Bo tak to renderowałem w siedemset dwadzieścia p, a tak by była lepsza jakość. O fuck, co to jest? No dobra, porozmawiajmy z nim już. Zobaczymy, może będzie taka jakość, ale...
Hey, you! Don't you know it's forbidden to run around outside the town?
Wiem, że ja za miastem jest niebezpiecznie.
Let me in.
You're lucky you came here. The people who try to get in the main gate, they're all in the monastery now.
Co?
Morons ran straight into the arms of the Inquisition. See, you need tips to survive. Give a fella a little gold, he'll help you with advice.
Ile za wejście? <laughs> Mi się wydaje, że sto sztuk złota, ale trudno mi powiedzieć.
How much to let me in?
A jak?
Hundred gold coins, but you can't come and go as you like. Once you're in, you're in.
Dlaczego? No dobra.
Just let me in.
You're in a hurry. Don't you want to know what's waiting for you in there?
Here's your gold.
All right, but not a word to anyone about our little deal. Otherwise, we'll both wind up in the monastery.
Are you going to let me in?
Well, good luck.
Dziękuję. O, mapa miasta otrzymano. Elegancko. Okej, dobra, jesteśmy już w środku miasta. E, ty dziadzie, ty, ja bym, kurde, jakbym cię spotkał, to bym ci tak w dupsko bym dał, że nie wiem co, żeby byś nie powstał. <laughs> Przecież żartuję, ludzie. A, jeszcze zapomniałem wspomnieć oczywiście o tej grze, że jest brak polskiego dubbingu. Powiem, że trochę szkoda. Byśmy posłuchali sobie polskich właśnie wyrazów, jak mówią po polsku właśnie. Dobrze, chociaż są napisy po polsku. To jest chociaż jeden plus chociaż. Dobra, okej. Może teraz pozwiedzamy miasto może? O. Co? Zadanie wykonane w mieście. Okej, ile zakończyliśmy już tych misji? O, powiem, że już nawet, nawet sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Powiem, nie chcę mi się liczyć. <laughs> Czekaj, mapa regionu. Okej, my tu jesteśmy tu. A tu nie mam nic. No okej, dobra. Muszę sobie ogarnąć jeszcze ten mm, zadanie właśnie, handlarz. A to jest zrobione? Bo nie wiem. Pewnie zrobione. A to jest zrobione już? Ej, ludzie. Chyba zrobione, ale... No chyba zrobione, dobra, okej. Dobra. Mm, co by tu jeszcze sobie najpierw pozwiedzać? Może coś znajdę, coś? Marta. Nie chcę tej Marty. Okej, dobra. Powiem, że odcinki z Risena coś mało się pojawiają, ale brak czasu. Okej, tu jakieś jeszcze są roślinki. Okej. Może chodźmy zobaczyć sobie to miasto. A co tam, zobaczymy sobie. Może niedługo właśnie już skończę to Serię z G T A cztery, ale nie wiem, ile jeszcze tych odcinków zostało, tak mi powiem szczerze, nie wiem ile jeszcze. Muszę tak, skończyć to pierwszą serię, jaką zacząłem, to właśnie G T A San Andreas. Wiem, muszę skończyć ją i skończę ją. Nie martwcie się. Pojawi się jeszcze na moim kanale, spokojnie. O właśnie, jeszcze prześlę dwa odcinki w sobotę. Nie, w sobotę, w sobotę. W sobotę może. Ale nie, nie wiem, kiedy ja ten prześlę odcinek, he. Nie wiem. Dobra. Chodźcie tutaj, zobaczymy, co tam ciekawego jest. Sobie pozwiedzamy miasto trochę. O, pozbieramy sobie roślinki może. Prosty kufer, dam radę go otworzyć? O. O, fajnie. Fajnie, fajnie. Dostałem fajne nawet rzeczy. Ale to wielkie, ale fajne. Takie coś też jest w Gothicu. Okej, tu gdzieś mi tak wiadomo, że tu jest jakiś łasica. Tu jakieś tam właśnie są wojownicy zakonu właśnie.
And what are you doing creeping about round here?
What the fuck? Nie.
I'm
Then I just... I make
Ja ciebie też nie znam. Idź mi stąd, panie. Tylda. Ty, tydla. Co tam ciekawego tutaj jest? Muszę sobie właśnie ogarnąć jeszcze te rzeczy, które tu są właśnie się pojawiają. Do kogo mam iść najpierw, do kogo mam nie iść właśnie. Trudno właśnie tu się tak, tak jakby przyzwyczaić się do tego miasta, ale zobaczymy jeszcze.
Halt.
Co? Czy dlaczego nie mogę wejść? Eee.
Halt.
No, dobra, spokojnie. Facet. Chcę tylko roślinę wziąć. Spokojnie. O, tam też jest coś. Czekajcie, tak zrobię, o. <laughs> Trochę użyjemy kodów, nie, żartuję. Szkielet. <laughs> Ale fajny. Kurde. Czekajcie, tam też jest coś takiego, czy nie ma? Pewnie nie ma. Nie, szkoda. No ale okej, dobra. O, jagody. Idziemy na jagody, na jagody. Idziemy na jagody. <laughs> Przypomniała mi się stara piosenka już. Oj, dość stara piosenka już. Oh shit. Serio? Serio? Punkty życia. Okej, jeszcze sobie zerknę na punkty życia. O, sto cztery. Okej, dobra, spoko. Punkty nauki mam dwadzieścia. Na razie. Na razie, na razie, na razie. Hmm.
Tak sobie myślę właśnie, czy sobie ich nie wydać, ale na razie nie wiem do kogo pójść, o. Nie wiem do kogo pójść właśnie na razie. Sprawdzam sobie na czas, zaraz będę musiał kończyć odcinek. To sobie tu zejdziemy, czekaj, którędy przyszliśmy, tędy pójdziemy sobie. Bo tamtędy przyszliśmy, okej. Dobra. Okej. A co do odcinków jeszcze, to nie jestem pewien, kiedy się będą pojawiać, bo trudno mi powiedzieć właśnie. Teraz ferie się zaczęły właśnie. Się ferie zaczęły właśnie i teraz będę miał trochę więcej czasu może, ale trudno powiedzieć mi. Bo jak wspomniałem, niedługo zaczynam ten staż właśnie. Ten staż właśnie, kurczę. Aż mi się nie chce chodzić na to, powiem wam.
Hey, wait! Don't walk.
Ej!
This is...
You do.
Buy one, two.
Idź mi stąd.
Sounds like
Ja nie chcę z tobą gadać. Ja chcę pozwiedzać miasto, ludzie. Szalej druida. Właśnie sobie poczytać muszę o tej właśnie roślinie. Czekajcie, gdzie on jest? Gdzie ona jest? Szalej druida jest. Ma wprost legendarne działanie wzmacniające. Maksymalna liczba punktów życia. Wow, ale fajne, powiem wam. Ty, fajne. Ile mam? sto pięć, <laughs> hehe, ale fajnie. Fin. Nie, na razie nie będę z nikim gadał. Zaczniemy sobie tak jak przyszliśmy, tu sobie zapiszę gierkę. Gdzieś tutaj. No, przy tych schodach najlepiej byłoby. I w kolejnym odcinku pewnie już będzie misję robić. Do tego miasta. No ale nie wiem. O, skóra wilka. O, sobie zobaczę, co tam pisze o, o skórze wilka. O. Tylko nie wiem, gdzie one są. Czekaj, tu są, dobra. A, tak jest coś. Kupcy dobrze płacą za wyprawione wilcze skóry. No okej, spoko. Małż. Wytrych, mam tylko jeden wytrych. Uuu. Trochę lipa. Dobra, ale spokojnie, nie, niedługo zwiększymy sobie zdolności niektóre może. O shit, myślałem, że spadłem. Wow, ukryty kufer, <laughs> hehe, ale fajne. O, skóra dzika, o. Cieszy się sporo popularnością w handlu. No wiadomo chyba. Wiadomo, wiadomo. Sobie tędy wyjdziemy już. Dobra, zapiszę grę sobie już. A ty kim jesteś? Żona rolnika. Rolnik szuka żony. Heh. Gdzie rolnik? Heh. Dobra.
Dobra, jeszcze raz, czekaj, zobaczę sobie ile już gramy w... ile godzin już, tak. Godzina osiemnaście, no nawet, nawet, dobra. To się widzimy już pewnie w kolejnym odcinku. Będziemy robić sobie misję już. Misję dla tych, tych... Dla tych właśnie ludzi. Pewnie dlatego będą misje jakieś, dla, pewnie dlatego jeszcze jakieś będą, na pewno, pewnie tak. Może, może nie, nie wiem. Gram sobie kiedyś jak, ale to już nie pamiętam jakie misje są. Powiem, że są nawet niektóre trudne. No ale zobaczymy. Lepiej tego kufra nie otwierać, bo oni, on na mnie zaatakuje, o ten Fuller, Fuller. I ten Kostar, kurde. Kostar to widać, że już groźny jest. Widać, że jest groźny. Wow. Ale odbicie, kurczę. O lol. Nie no. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku pewnie już, dobra. To ja się kon kończę już. Ja bym tu gadał, gadał, gadał i gadał. Dobra. Gadu, gadu, nie ma gadu, gadu, idziemy dalej. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.